Pierdol nic o hajsie nam, ja się dobrze na tym hajsie znam. Często traciłem swój czas, przynoszę cały hajs i gram.
Ja ich mam na sajcie, don't peek, don't peek.
Potem znowu biorę hajs za gram.
I'm on Don't peek.
Szczerze jebie taki los, nie pierdol nic o hajsie nam. Ja się dobrze na tym hajsie znam. Często traciłem swój czas, przynoszę
Ale łatwo.
Pierdolę, ale runda.
cały hajs i gram.
I chyba chyba kompletnie nie Ile dostał?
Potem znowu biorę hajs za gram.
W jaki sposób
Ej. Pierdolę wasze kłamstwa, nie będę już tracił czasu i nerwów, mam pełen luz. Daję paczkę na ruchy, mało lat zapierdala.
Pięknie, Kuba.
Od nocy do rana, bo wziął kilograma. Chłopaki tu, w tych blokach rozkminy.
Drewno, lo.
Za ile puścić towar, jak unikać gliny.
Poza konektem.
Ulice są zimne, gdzie żyję ja.
Rat short.
Mama tu płakała przez tyle lat. Nie pierdol nic o hajsie nam, ja się dobrze na tym hajsie znam.
Plecy, plecy.
Często traciłem swój czas, przynoszę cały hajs i gram. Potem znowu biorę hajs za gram. Szczerze jebie taki los, nie pierdol nic o hajsie nam.
Pięknie, Kuba. Pięknie.
Ja się dobrze na tym hajsie znam.
No, no, I play mid, I told this.
Często traciłem swój głos, przynoszę cały hajs i gram.
Yeah, okay, just because you said it first, I don't care.
Potem znowu biorę hajs za gram.
Okay. Probably you are mentally ill.
Ej. Nie ma tu miłości, każdy chce się wybić, osiągnąć swój cel. Człowiek ci zazdrości, jak widzi, że idzie mu dobrze, to cwe.
Sigma, Sigma boy.
Dlatego chodzę z tą zabawką pod paskiem. Kwestia czasu, aż ktoś kogoś trzaśnie. Złe spojrzenie lub znów pomówienie. Żyję w takim mieście, gdzie masz tak codziennie.
Nice.
Nie pierdol nic o hajsie nam, ja się dobrze na tym hajsie znam. Często traciłem swój czas, przynoszę cały hajs i gram. Potem znowu biorę hajs za gram. Szczerze jebie taki los, nie pierdol nic o hajsie nam. Ja się dobrze na tym hajsie znam. Często traciłem swój czas, przynoszę cały hajs i gram. Potem znowu biorę hajs za gram.
<laughs> You're fucking trolling. Thank him and fucking suck his dick, man. C T.
Ja łapię rotację, łapię rotację, łapię rotację, łapię rotację.
Dobra, dobra, dobra. Good job, guys.
Nie zapałem rotacji.
That's how we have to play. Looking for entry kills. Good job, guys.
One more long, last A V P long.
Last long.